Siatkarze Aluronu CMC Warty Zawiercie, Jastrzębskiego Węgla oraz Projektu Warszawa odnieśli zwycięstwa w fazie grupowej Ligi Mistrzów. Wszystkie trzy polskie drużyny, które występują w Lidze Mistrzów, pokonały swoich rywali na własnym obiekcie 3-0. Aluron CMC Warta Zawiercie pokonał austriacki zespół Tirol Innsbruck, Jastrzębski Węgiel bułgarski zespół Lewski Sofia, a Projekt Warszawa belgijski zespół Maaseik. Siatkarki ŁKS-u Commercecon Łódź odniosły zdecydowane zwycięstwo w rewanżowym meczu 1/16 finału Pucharu CEV przeciwko hiszpańskiemu zespołowi Hidramar Gran Canaria. Po wygranej 3-0 w pierwszym meczu wyjazdowym łódzka drużyna potwierdziła swój awans do 1/8 finału rozgrywek, pokonując rywali ponownie na własnym terenie. Siatkarki Moja Radomki Radom rozegrały rewanżowe spotkanie z czeskim zespołem Dukla Liberec w ramach pierwszej rundy Volleyball CEV Cup. Polki, które w pierwszym meczu również wygrały 3-0, tym razem również nie miały większych problemów z pokonaniem rywalek i ponownie odniosły zwycięstwo bez straty seta.